Ach, to jakieś szaleństwo. Tylko nie patrz w dół. Co? Chyba żartujesz. Dwudziestoletnia platforma zniszczona przez pogodę i Na pewno nic tam nie będzie.
Jezu.
Chodź, Eli. Tak. Nie patrz w dół. Nie patrz w dół. Wszystko gra. Jest przejście.
O rany.
No dobra, witam serdecznie. Kolejny odcinek, seria The Last of Us. Wersja Part jeden, wersja ulepszona na P S pięć. Czyli oczywiście gramy na P S pięć. I to jest konsola ta pierwsza, duża, żadna Pro. I jest cudownie, powiem wam, przepięknie. Ładna grafika, fajna, bardzo fajna gra. Idziemy odstawić Ellie do ratusza.
Biegacze.
Biegacze?
Pójdę to sprawdzić. Zostań z dziewczyną.
Biegacze. Sprawdzimy sobie biegacze. Bo ja mam takie, takie coś, takie, taki dokument tu mam. E, taki dokument jest, broszurka wojskowa. O, biegacze. Są biegacze. Pierwsze, to jest pierwsze stadium. Nie da się otoczyć. Maczużnik przejął funkcje ruchowe ofiary. Zarażeni w stadium pierwszym są szybcy i zwinni. Poruszają się w grupach. Nie pozwól im się otoczyć. No patrz. Potem jest czyhacz, tak? Drugie stadium, trzecie stadium klikacz. I czwarte... Nie ma czwartego. Jeszcze opisanego. Biegacz. Zwinni, szybcy. Nie da się otoczyć. No dobra. No dobra. Mamy tutaj... Ty, ja mam iść tam? Powiedz, ty, ja mam tam iść? Do nich? Sprawdzić to? No dobra, pójdę, sprawdzę, zobaczymy. Rewolwer mamy, pięknie. E, o, tak, przytrzymaj kwadrat. I na dół strzałeczka, tak. Mamy to? Mamy to. Pię- Aha, miałem sprawdzić jeszcze. Bo tutaj jest taka kropka, widzicie? Na suplementach. O. O. Obszar trybu nasłuchu można odblokować? Zwiększa zasięg trybu nasłuchiwania ze stu na dwieście procent. Nauczymy się tego. No pięknie.
Dobra, miałem jeszcze sprawdzić, jaki mamy poziom, bo ja ustawiłem sobie na wysoki. No jest wysoki, elegancko. Wysoki jest. Muszę ten, do, bardzo dobrze szukać tych znajdźków różnych, materiałów, bo na wysokim będzie dużo mniej tych materiałów. Znaczy dużo, nie wiem czy dużo mniej, ale będzie mniej niż na normalnym, nie? Dobra, to ja idę, nie? To jest. Życz mi powodzenia. Aha, czekaj, czekaj, czekaj. Miałem co sprawdzić. O, tam jest jeden, tam jest jeden. Tam jest drugi. Oj, cholera. Holy shit. Tu jest trzech. Tak? Trzy, cztery, pięć sztuk jest. I wszyscy stoją w miejscu. Wszyscy stoją w miejscu. To może być czyhacz. Że czeka w, w... Ty, czeka w ukryciu, nie? Tam było chyba coś. Ty, więcej nie widzę nikogo tutaj. Tam jest jeden. To jest ten sam, nie? To jest jeden. Drugi, to jest trzech. Czyli pięciu będzie chyba. Ale jak znam życie, to jak tam pójdę na dół, to oni na pewno mi ten... Oni na pewno się ruszą, co? Na pewno się ruszą. <clears throat> No właśnie, tak czułem. I już łażą. Jak tylko tu wszedłem na dół. A ten? Ty, ten sobie stoi w miejscu. To jest czyhacz? Nie, chyba nie. Nie wiem, głowy nie widać, nie? Czyhacz. Klikacz ma taką głowę, nie? Byle jaką. Taką przerośniętą. Tamten jest biegacz. Czy ten będzie też biegacz, ale to nie łazi. Ale dobra, to dobrze, nie? Spróbujemy go złapać. Nie, to też jest biegacz. Tą głowę ma taką jeszcze normalną, nie? Ma tą głowę jeszcze. Dobra. Dobra, nikogo tu nie ma? Tutaj nikogo nie ma. Tamten łazi w kółko. To może tego, co? Załatwimy najpierw. On tu przyjdzie zaraz, co? Idzie tu. Idzie tu? On tak tu wyjdzie. Tylko żeby mnie nie zobaczył. Ty, nie widział mnie. He, ale cud. Chyba cud. Chyba. Mam to. Dobra, kolejny. Ten tu idzie, tak? Aha, on tu idzie, robi kółko i tam wychodzi, nie? Dobra, to może tego najpierw. Jeden stoi w miejscu, widzę. Dobra, to tylko za, za tym pójdziemy, nie? No, idziemy, idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Ciu, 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 ciu. Cicho, cicho, cicho. Daj, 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 daj go.
Tam za mną jeden jest. Za mną jeden jest. Holy shit, to jest ten, z tą głową. Eee, czyhacz. Czy nie, klikacz. To jest klikacz, nie? Ten z głową. Zaraz zobaczymy. Można to zobaczyć? Można. Klikacz to jest. Stadium drugi. Klikacz. Stadium trzecie. Klikacz, tak. Stadium trzecie. E, ślepy i ten. To jest ten. O, to jest on. No. Nic nie widzi. Mogę świecić lampką w niego. Tamten łazi. Tak, ciu, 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 ciu. Okej. O, am, amo miał, amo. Widzi mnie. Zauważył mnie.
Dobra, chodźcie na dół.
Za głośno było. Troszeczkę. O, my musimy do góry iść.
Jestem pod wrażeniem, Joel.
My, mu my musimy iść do góry.
Wynośmy się stąd.
Ale sobie jeszcze tu połażę, pochodzę. Może coś jeszcze znajdę, nie? Ciastek nie ma? Nie ma ciastek chyba. Pusto. Nie ma ciastek. O, to to było butelka? Cegła. Nie ma ciastek. Dobra. Ślepy zaułek. Tu są drzwi. On tu łaził w kółko. Może coś tu leży. Butelka. Ciastko jest. O właśnie. I sobie zjadłem od razu. Elegancko. I od razu automatycznie je. Czyli zdrowie wzrasta od razu, bo widać, nie? Po pasku. O, lampka, lampka, lampka. O, <laughs> lampka, lampka. Pokazało się, że mam ten. Padem coś tam ten. Poruszać. Dobra. Nic tu nie ma. No, no tan, bo jestem na wysokim, nie? Wysokim mam ten. Ty nic nie miałeś? Nie. Tu jest cegłówka. Ten też nic nie miał? Nie, też nic nie miał. Halo? Jest tam to? Miasto puste. Zero ludzi.
Dobra, idziemy. Mikrofalówka. Idziemy. Tu do góry, tak mamy iść? Na pewno. Jasne. Dobra, co tu jest? O, gościu? Gościu leży? Gościu leży. Amo jedno mamy. Amo jedno jest. W narożniku nic nie ma. Szyby nie wybije. Jakaś ściana, nie? Fajna. Dobra, są drzwi i to trzeba odsunąć. Dawaj, dawaj, dawaj. Sam mam odsunąć?
Dobra, Tess, idź.
Dobra, czekaj.
No dobra.
Okej.
No dobra, praca zespołowa. I cyk. I cyk.
Widzisz? Nic mi nie jest.
A komu mówisz? To Tess mówiła? To mówiła Tess. Tess mówiła? Chyba tak. Alkohol? Chciałem powiedzieć olej. Alkohol to jest. Czekaj, a my tu możemy sobie coś utworzyć? Nie, jeszcze nie. No dobra.
Opatrz ranę, okej?
Przyda się.
Opatrz ranę. A, potrzebujemy... Dobra, potrzebujemy jeszcze tutaj jednego składnika, szmatki. Okej. O, mamy tutaj nożyczki. O, ciasteczko, przyda się. Połowę, połowę zdrówka mam, ponad. Co ty tu wzięłaś ty stąd? Ty wzięłaś coś stąd? Ty otwierałaś to, nie?
Wow.
Wysoko, nie?
Idziemy na dół.
Mówisz? To idziemy na dół. Tam, tam nie. Tutaj.
Nie ma co zwlekać. Jest przejście.
Jest przejście. No jest.
Uwaga na plecy.
Jest przejście. Tutaj. Kolejna mikrofalówka. A nie. Telewizor. Taki mały. Dobra, nic nie ma tutaj? W roślinności? Nic tu nie ma.
Dobra, gdzie teraz? Tutaj, tutaj. Pusto, pusto, pusto. Pusto. Tutaj drzwi są. Przejście jest. Ja muszę tutaj sprawdzać, czy nie ma żadnych znajdźków.
Wiesz co, myślę, że jak odzyskamy broń, powinniśmy zrobić sobie małą przerwę.
Robimy małą przerwę?
To ty wciąż powtarzasz, żeby nie zwracać na siebie uwagi.
A ty zawsze mnie ignorujesz.
No, nie tym razem.
Uwierzę, jak zobaczę.
Zaraz coś wyskoczy, nie? O, przejście jest. A w wodzie coś znajdziemy? Nie wiem jeszcze. Czy w wodzie coś można znaleźć? To ja tak sobie wszedłem, nie? Do wody, a tak, tak, tak jakby było głęboko. Bym wpadł do dziury, nie? Psz, bym się utopił. I cześć. I tyle. No ma sprawdzić najpierw. <laughs> Nie żartuję, nie? Dobra, jakieś znajdźki tu są? Nie. W skrzynce nic nie ma? Nie ma. Dobra, tu chyba pójdziemy. Tym otworem tutaj. Co jest? O, gościu leży. Nic nie masz? By się przydało jakieś ammo. Albo zdrówko. Dobra. To ja po cichutku, bo coś tu może być. A ja sobie sprawdzę. Ty nie ma nikogo. Nie widać. Ty nie ma nikogo. Czy coś tu leży? Nie ma nic. Nie ma. Na wysokim poziomie to będzie mało znajdźków. Dlaczego? Dlatego trzeba dobrze szukać. Trzeba dobrze szukać. A do góry sobie jeszcze pójdziemy. Znajdźki, znajdźki, znajdźki. Znajdźki. O, o, właśnie, właśnie o to chodzi. Tam coś chyba leży. Jak on idzie, ty. Piętami tylko trzyma ten. Ja pierdzielę. Mamy coś. O, to były suplementy. Ta, suple. Suple, suple. Suple, suple, sprawdź. Nie mogę sprawdzić tutaj. Muszę wyjść stąd chyba. Patrzcie, zobaczcie, zaraz się wyrżnie tam. Spadnie w dół zaraz. Na krawędzi chodzi, po krawędzi. Dobra. Sprawdźmy sobie. Mamy jakieś suple. E, nie ten guzik. Pięć supli mamy. Dobra, pięć supli. Pięć supli. Ale też można by sobie ten uzbierać pięćdziesiąt, nie? I za pięćdziesiąt kupić y, maksymalne zdrowie, nie? Sobie polepszyć zdrowie o dwadzieścia procent. No.
No, też by było to dobre, nie? Szybkie, szybkie tworzenie przedmiotów, szybkie leczenie, o. Też dobre jest, za trzydzieści. Rozchwianie broni. Mistrzostwo ostrzy. Rozchwianie broni? A teraz jak jest? Rozchwianie broni, czyli wtedy teraz jest rozchwianie broni, a jak sobie wybierzemy tamto, to będzie mniej takie rozchwianie. To dobrze kojarzę, czy większe? Zobaczymy. Kiedyś tam zobaczymy. E, co ja chciałem zobaczyć? Dobra, ostrze znalazłem. To jeszcze mi ostrzy brakuje. Tu szmatki brakuje. Dobra. Lecimy dalej. Na dół idziemy, nie? To jest. O właśnie, tutaj gdzieś. Znajdźki, znajdźki. Szmateczku potrzebuję. Potrzebuję szmateczku. Tutaj idziemy, tutaj, nie?
Tędy.
Tutaj. O, coś tam widzę. Świeci się. Świeci się coś. I mamy... Sznurek? Nie, to jest taśma. Yy, wiązanie. Tak, to jest wiązanie. Wiązanie. Mamy, mamy jedno.
Joel, tutaj.
Mamy ostrza gotowe do, do tworzenia i, i, i alkohol. Gotowy. Dobra. Idę już. Idę, idę. Idę, idę. O, zobaczcie. Coś tam się świeci. Dobra, idziemy tam. Idziemy tam zaraz. Tu mamy coś. Nie jest, nie jest tak mało na tym poziomie, tym wysokim tych znajdźków. Trochę jest, nie? Nie myślałem, że będzie mniej. Coś na każdym kroku się znajduje. Dobra. Dobra. O, czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj jest coś. Suple są. Suple są. Ktoś zostawił. Dzwonił i zostawił ktoś suplementy. Suplementów mamy ile? Dyszkę mamy. No to elegancko. To mówisz, że mam coś sprawdzić? Coś sprawdzić? No. Jest, świetlik.
Popatrz na rękaw. To świetlik.
Świetlik jest. No widzę, widzę, widzę. Świetlik jest.
Tak.
No.
Nie mają łatwego życia ani w mieście, ani poza nim. Oby ktoś na nas czekał w umówionym miejscu.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze, mówisz? No dobra.
Zabierz mołotowy.
No właśnie, mołotowy mamy. Mołotowy. R dwa, L, L dwa, R dwa. No dobra, to tak będzie jak kamieniem, nie? Pożar. Elegancko.
I szmateczkę mamy. I możemy sobie utworzyć... O, właśnie. I teraz mam dylemat. No właśnie, patrzcie. Yy, do tworzenia zdrowia i, i tego mołotowa używamy tych samych yy, składników. I teraz mamy wybór. Albo życie tworzymy, albo tworzymy mołotowa. Ja bym stworzył mołotowa jednak. Tak. Robimy mołotowa. <clears throat> Mi się wydaje, że bardziej mi się przyda do, do ataku, nie? Ten mołotow. Ej! Ej! Broń weź! Co ty robisz? Zapalił mołotowa, ty i go schował do plecaka. Co za... A możemy sobie cegłę wziąć? I schowaliśmy cegłę. Przyda się cegła. Na krzesłach coś jest? Nie ma nic na krzesłach. Na schodach. Pusto. Pusto, pusto. Gościu leży, ty gościu leży tam. Tylko żeby mi nie wstał. Tylko żeby mi nie wstał. Celuj w głowę, tylko mi nie wstań. Ja podejdę. Zaraz wstanie, na pewno. Zaraz mi tu wstanie i będzie wariował. He? He? Nie, nie wstaje, patrz. Dobra, czytamy. Czytamy. E, czytaj. Spotkanie z drugim zespołem świetlików przy ratuszu. Z drugim zespołem? Wysłali drugi zespół? E, ratusz, złota kopuła. Dziewczyna sto sześćdziesiąt centymetrów, czternaście lat, rude włosy. Wysłali po nią drugi zespół, a czemu?
Przyszli ze strefy kwarantanny.
Widzisz? To nie nasi.
Wysłali drugi zespół. A gdzie jest pierwszy zespół? Chyba się przemienili, co? Pierwszy zespół się przemienił. A oni przyszli do pierwszego zespołu. I ten pierwszy zespół musiał ich załatwić. To oni im zrobili takie coś, nie? Chyba że spotkali jeszcze kogoś. Innych zarażonych. Ale to pierwszy zespół mógł być też zarażony, nie? Mógłby być zarażony pierwszy zespół. A Eli, gdzie jesteś? O, ty łazi tutaj. Atlas. Tu mapa jest. Tu mapa jest.
O, zdrówko będzie. Trzeba zjeść, trzeba coś zjeść, nie? I cyk. Pięknie. Dobra, a weźmiemy sobie pierwszy zespół. Gdzie jest pierwszy zespół? Nic tu nie widać. Nic tu nie widać. Żeby coś było. Nic tu nie widać, żeby coś było. Cholera, aż tam strach tam iść. Ty jak ten pierwszy zespół ich załatwił? No bo ty załatwił tego, nie? I tamtego ty załatwił. I tego tutaj. To jeśli to są świetliki zespołu drugiego, to pierwszy zespół naprawdę mógł być zarażony. No pewnie, że mógłby być. Ile ja nagrywam to już? dwadzieścia dwie minuty. Wiecie co? Ja chyba tu zakończę w tym miejscu ten odcinek. dwadzieścia minut starczy, co? Ja sobie zakończę ten odcinek tu w tym miejscu i wtedy od tego miejsca pójdziemy dalej. Bo coś mi się tutaj nie podoba tutaj. Coś jest nie tak. Nie, zaraz tutaj chyba spotkamy kogoś. Albo iluś spotkamy. Coś mi się wydaje. Szczury łażą. Słychać szczurek piszczą. Dobra. Moi drodzy, yy, kończę ten odcinek w tym miejscu i w kolejnym odcinku pójdziemy sobie tam, bo tam może być gorąco. Coś czuję. Dobra, moi drodzy, jak się odcinek spodobał, zostaw jakiś pierdółki, jakiś komentarz, będzie fajnie, będzie mi miło, nie? No. A jak nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam na, subskryba-, na subskrypcję, żebyś nie ominął żadnego odcinka z tej przepięknej serii. Gdzie jest ta Tess? Łazi gdzieś tam. No. Dobra, moi drodzy, to miłego oglądania kolejnego odcinka i na razie, do usłyszenia. Cześć!